Siemaneczko, z tej strony Catherine, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym filmie postaram wam się nagrać całą aktualizację, która należy do Star Stable, czyli po prostu święto jeździeckie, event jeździecki, tak więc zapraszam oczywiście do oglądania. Oczywiście też właśnie wyjaśnię tą aferę, która doszła do Star Stable, a mianowicie jak z aktualizacją po prostu doszło to, po prostu doszedł krab. Ale to zaraz. Oczywiście zostawcie na pewno łapencję w górę, subskrypcję i dzwoneczek, by być zawsze na bieżąco. Tak więc co, bez dalszego przedłużania, zaczynajmy! Okej. Okay. I tak, moi drodzy, mm, na początku może wyjaśnię tą właśnie aferę, która po prostu doszła do Star Stable razem z aktualizacją, czyli ze świętem jeździeckim. Po prostu mm, S S O przy, przez przypadek dodało mm, kraba do naszej gry i on był aktualnie w sklepie globalnym do kupienia. Em, teraz niestety jakby już go nie ma. Em, właśnie S S O właśnie to dodało przez przypadek. No i ten krab po prostu zepsuł całą grę. Czyli po prostu zepsuł po prostu nam całą grę. sto osób było po prostu, miały po prostu um, zbanowane konta i tak dalej. Um, ale potem pewnie S S O jest pewnie to naprawiło. Bo jak ktoś właśnie kupił tego kraba, włożył do torby, to potem właśnie coś tam ten, coś tam właśnie jakieś lagi i tak dalej, i tak dalej. Właśnie przez tego takiego to małego kraba, no powiem wam, na pewno dużo osób zapamięta tą, tą aktualizację razem z tym krabem, który zepsuł tą grę. Um, ale póki co teraz właśnie nie ma tego kraba do kupienia, ale możliwe, że właśnie z jakimś festiwalu będzie on też właśnie do kupienia, albo po prostu żeby go jakoś zdobyć czy coś. Um, większość osób w ogóle ma jeszcze tego właśnie kraba, um, ale on już może jakby może mieć na zawsze tego kraba i tak dalej, ale jak już nie ma, no to po prostu nie ma. Um, I po prostu go nie ma dalej, jakby, no nie ma go w sklepie globalnym i w innych, ale no. <laughs> To teraz może przejdźmy do święta jeździeckiego. Mm, aktualnie jestem na pole Jarlaheim. Um, I tam właśnie teraz, może tak, na początku może zaczniemy od Moorland. Pokażę wam wszystko po kolei, a potem um, pójdziemy do stajni Jorvik. Ogólnie teraz jest bardzo strasznie dużo ludzi tutaj, więc trochę mogą być jakieś lagi i tak dalej. Yy, mam nadzieję, że jakoś to nie wpłynie na mój głos, ja na przykład, jak, na przykład jakby, jak czasami nagrywam, to czasami jest tak, że po prostu jak na przykład gra mi się docina, to jest właśnie mój głos się zacina, że po prostu jakby mój głos jest tak w sumie tak przerywany, tak jak w sumie ta gra się zacina, więc mam nadzieję, że nie będzie jakoś tak mega dużo takich tutaj błędów, ogólnie lagów, także to co. Dobra, jesteśmy, słuchajcie, w Moorland, komu koło domu, domu, um, Jaspera? Czekajcie, jak on to się nazywa? Poczekajcie. W każdym razie jesteśmy koło, nie, koło niego właśnie domu. No i tutaj się zaczyna to właśnie święto jeździeckie. Piękne tutaj kwiatki, w ogóle bardzo ładnie tutaj właśnie ozdobili. Ja aktualnie jestem normalnie pierwszy raz na święcie jeździeckim, ponieważ jeszcze nigdy nie było mnie na święcie jeździeckim, ponieważ niestety nie wygrałam w tą grę, ale teraz tutaj jestem. No. Dobra, zobaczymy, co tu mamy. Ogólnie tutaj mamy mm, jakiś świąteczny sklep jeździecki i mamy jakiś outfit. No outfit tak outfit, w ogóle właśnie ten, co właśnie na was pokazywałam na spoilerach. To właśnie tutaj taki pozłacany. No i mamy tutaj ogólnie różne, um, także no. O, to na przykład mieliśmy razem chyba z jakimś kodem. Um, no. Sporo rzeczy, nie są, nie są jakieś takie specjalne tanie, ale jakieś tam są. <laughs> Dobra. Mm, w ogóle jeszcze nie wiem czemu, ale jestem na tym koniu, bo ogólnie w sumie trenowałam do piętnastego poziomu i widzicie, to już ma po prostu piętnasty poziom. Um, dobra. Tu mamy kolejny sklep, no i tutaj mamy taki o sklep, też właśnie mamy różne. W ogóle ten właśnie, ten taki pomarańczowy kolor jest mega ładny. O, właśnie ta kamizelka, taka właśnie kamizelka jeździecka, melonowa sałatka, dobra, nieważne. Um, bardzo, bardzo ładna. Mamy taką właśnie w sklepie globalnym, tylko że mamy taką zieloną. Mamy tutaj zestaw niebieski, to jest właśnie z niebieską, no powiem wam, ja chciałam kupić właśnie tą zieloną, ale teraz decyduję się, czy tą kupić, czy tą, czy może zieloną, no nie wiem sama już. Mm, ale dobra. No i tutaj mamy mm, wymienić po prostu żetony. Mm, żetony wiosenne. O, ja, ja mam ogólnie już ich trzydzieści siedem, bo nazbierałam. Oczywiście miałam ich więcej, wiadomo. Jak właśnie się robiła zadanie, no to po prostu wtedy można je zdobyć. Dobra, mamy tutaj bardzo dużo fajnych rzeczy i mamy tutaj bardzo ładny wiosenny outfit. Taki w ogóle to jest bardzo nawet tanie. I moim zdaniem to jest cena idealna. Ta cena jest dobra i za właśnie za te rzeczy. Na przykład zobaczcie, o. Bardzo fajnie w ogóle tanie są nawet te rzeczy. No nie są też takie mega tanie, tanie i w ogóle, ale są dosyć takiej właśnie dobrej, w, w dobrej cenie. O, na przykład siodło jest nawet ładne, chyba je kupię. Właśnie tutaj kupiłam ten właśnie outfit, bo bardzo mi się podoba. Mm, oczywiście jestem nie cały, bo jeszcze nie zbierałam. O, to siodło jest nawet fajne, takie ładne. Ogólnie ładna jest tutaj jakby taka muzyka, taka festiwalowa. No i tutaj mamy właśnie ten sklepik, outfity bardzo tanie, bardzo dobrej cenie, moim zdaniem. Ym, no nawet ta sukienka jest nawet spoko, jakby na początku się nie podobało, ale chyba teraz chyba ją kupię, na razie nie wiem.
Mamy bardzo, bardzo dużo różnych rzeczy, no po prostu fajnie. Niektóre są pewnie z zeszłego roku, chociaż nawet ja nie wiem, bo nie byłam na tym festiwalu. Ym, no nawet fajne, nie? Kask jest bardzo ładny, właśnie tamten. Yy, ocean jest bardzo ładny, taki, no nie wiem, bardzo ładny jest. Brzoskwinka. Nawet tu tak piszę, znaczy no powiedziałam, nie, bo, bo to jakby przeczytałam. Ym, no i bardzo dużo jest fajnych różnych rzeczy, o. Tam oczywiście to są właśnie różne sklepy. Ym, no. Bardzo dużo różnych jest właśnie sklepów. I ogólnie mogą tu być różne jakieś lagi albo coś. Ale to nieważne. Mamy też tutaj właśnie fryzjera i to jest właśnie jakieś różne nowe fryzurki. Yy, mamy tam te takie różne sklepy, to już może wam nie będę pokazywać. Yy, mamy tutaj, może tak, mamy tutaj pierwsze zadanko i ono jest u Lorety. I mamy tutaj tą różną szafę, bo jak tam możemy w jakimś zadanku musimy się przebrać na jakiś kolor, bo tam piszę, no to od razu po prostu weźmiemy tylko jedną rzecz, a dostaniemy i tak te żetony i w ogóle, więc to, no. <laughs> Dobra. Mm, co tu jeszcze mamy? Dobra, tu już patrzyliśmy. Tutaj mamy fryzjera. No dobra, pokażę wam tego fryzjera. Dobra, dobra. Zobaczymy. <laughs> Ja już właśnie stąd kupiłam jeden makijaż, bo bardzo mi się spodobał. Jest jeden taki delikatny. Zaraz wam tu wszystko pokażę. Dobra, mamy fryzjera. No, fryzurki za bardzo jakby, no, są nawet spoko, nie, ale ja za bardzo jakoś tak nie lubię za bardzo takich krótkich włosów. Yy, ale jeśli bym mogła wybrać, no to sama nie wiem, co bym tutaj kupiła. No, no bardzo mi po prostu to się nie podoba, no. Napiszcie, jak wam te fryzurki się podobają, mi tak średnio. Każdemu po prostu do gustu, inaczej przypadają. No ale tak, dobra. Mamy takie, one kosztują sto dwadzieścia starcoinsów lub po prostu ileś tam szylingów. Ogólnie tutaj bardzo ładnie tutaj się zmieniło, taki właśnie niebieski, bardzo ładnie. Tak w sumie za bardzo to, w sumie do tego jakby interfejsu, no nie? Em, dobra, mamy tutaj makijażystka, mamy makijaż. No, ten makijaż mamy w sumie spoko, taki, jest właśnie nie za ciemny, taki, no, spoko. Tu mamy taki, on właśnie ma piegi, nie wiem, czy widzicie, ale ja widzę, że on właśnie ma takie piegi, jest taki, taki ogólnie bardzo delikatny. Myślę, że jest dosyć ładny i myślę, że go na pewno zakupię, ale nie wiem jeszcze kiedy. E, mamy tutaj to właśnie taki ciemny makijaż, no też mi nawet spoko, jakby te ciemne makijaże też mi nawet się podobają. No i jest właśnie taki makijaż, który tutaj właśnie zakupiłam. Czyli takie niebieskie oczy, takie właśnie, mm, nie wiem, no, no, takie cienie niebieskie. Em, no, tak to tak to ogólnie wygląda. O Boże, ile ludzi, dobra. <clears throat> Nieważne, jest tu mega dużo ludzi, więc na to, dobra. Um, No, czekajcie, bo ja idę, ja tam już patrzyłam. Są też właśnie dużo właśnie jest konie na obniżkach. Mm, o, to konie na obniżkach. Proszę bardzo, koń pełnej krwi angielskiej za pięćset dziesięć starcoinsów. Ogólnie te konie są limitowane, za bardzo tego hasła nie rozumiem na święcie ich jest to właśnie, właśnie tak ogólnie mm, z jakiegoś właśnie filmu o kogoś się dowiedziałam, um, że są jakieś takie limitowane. To mamy koń arabski, no ale to jest w sumie spoko. On kosztuje pięćset siedemdziesiąt starcoinsów, mamy też takiego. Mm, a te kosztują pięćset dziesięć starcoinsów. Mamy tutaj jeszcze Andaluza pięćset siedemdziesiąt, ym, Lusitano za pięćset siedemdziesiąt, kolejny, no tak. Jeszcze chciałam wam w sumie wspomnieć, że kolejne konie, które będą usunięte na zawsze, to będą konie andaluzyjskie pierwszej generacji. Odszukaj na ym, targu koni Ferdynanda, zanim pójdą na... Ym, czekajcie. Zanim pójdą na zasłużony odpoczynek. No. Także jeśli właśnie jeśli nie kupiliście, no to właśnie one odejdą i one odejdą razem z aktualizacją, czyli chyba dwudziestego czwartego kwietnia. Czekajcie, muszę tutaj dokładnie sprawdzić, bo nie wiem, czy dokładnie mówię to było dokładnie właśnie tą datę. Tak, dwudziestego czwartego kwietnia w środowej aktualizacji. Mamy tutaj właśnie takiego fryzjera końskiego. Um, no, ogólnie dojdę na pewno właśnie jakieś konie na festiwal i w ogóle i będzie jakby więcej zadanek. No. Mamy tutaj różne rzeczy i tak dalej. O, mamy też różne takie sklepy zoologiczne, żetony. To sobie zobaczymy, o. No zwierzaki, jak takie zwierzaki typowe. Tu mamy takie też za tokeny zwierzaki. Czekajcie, czekajcie. No kurde, o. To właśnie takie, o, różne baloniki, jakieś wiewiórki, jakieś właśnie kwiatki. Ogólnie to właśnie tulipany były z zadania na święcie mm, w Jorwiku. W stajni Jorvik, więc no. Mamy kolejne. No chyba te były już. Tak, były już chyba. Bo tam, no. Dobra. Mamy tutaj opiekę weterynaryjną i po prostu chcemy wymienić dziesięć tylko, to, tylko, poczekajcie, tokenów, o Boże, żetonów. Dobra, to są żetony. Na op opiekę weterynaryjną, czyli po prostu nasz koń będzie jakby bardziej szczęśliwy, chyba o to, chyba właśnie o to chodzi. Dobra, teraz pójdziemy na... Mm, jest tu bardzo dużo zadanek, masakra. <laughs> Ale to nie masakra, w sumie dostaniemy bardzo dużo P D i możemy wytrenować konia, różne konie, jak tylko chcemy, bo tu zadanek sporo. Teraz pójdziemy na mm, Do stajni Jorvik. Także idziemy. Dobra, aktualnie jest jest mega bardzo dużo tutaj właśnie ludzi. Tu mamy te same sklepy, tam mamy dużo zadanek i tak dalej. I tutaj właśnie za te zadanka możemy dostać dużo właśnie tych tokenów. Nie, to są żetony, co ja gadam. Um, tutaj właśnie mamy ten cały obóz. No. Zadanka i tak dalej. I to właśnie jest tam Sabiny, zadanko z Sabiny. Mm. A gdzieś tutaj się potknę, no. Dobra. Tak to wszystko wygląda. Mm, no. Oczywiście teraz powiem właśnie, jak zbierać więcej tokenów, jak po prostu dostawać. I teraz tak. Jak po prostu robimy różne zadania w Moorland, w stajni Jorvik, to dostaniemy bardzo dużo tokenów. I teraz niektóre zadania są wyścigi, na przykład są um, codziennie. Um, jest bardzo dużo, jest nawet są grupowe um, wyścigi w ogóle, to po prostu dostaniemy bardzo dużo właśnie tych tutaj żetonów. Um, no. Ogólnie to właśnie w jakimś sklepie znalazłam właśnie taką fajną maskę. <laughs> Dobra, właśnie ją kupiłam. Mm, no. Także mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapencji w górę, subskrypcji i dzwoneczka, jeśli chcecie być zawsze na bieżąco z moimi filmami. Tak więc co, trzymajcie się i do następnego.